Cześć, witam Was na kanale OziTech. Ze względu na to, że bardzo dużo mam zapytań odnośnie zasięgu Wi-Fi kamer I P, postanowiłem to dzisiaj wyjaśnić. Zapraszam do oglądania. Dobra, jak wiadomo, nie wszystkie kamery I P, jak na przykład ta kamera, która podąża za ruchem, ma możliwość połączenia właśnie po kablu do routera i tą kamerę musimy połączyć właśnie po Wi-Fi. Ale jak prawidłowo to zrobić? Żeby sprawdzić właśnie e, zasięg tego Wi-Fi, musimy sprawdzić zasięg Wi-Fi naszego routera. A dlaczego? Ponieważ właśnie kamerę I P Wi-Fi łączymy właśnie z routerem. Stąd też musimy sprawdzić e, zasięg w danym miejscu, gdzie kamerę będziemy łączyć, tak? A co do tego potrzebujemy? Potrzebujemy właśnie nawet telefon, telefon z Androidem bądź iOS i pobieramy sobie dwie aplikacje. Jedna to jest Speed Test, a druga załóżmy Ping. Te aplikacje są tak naprawdę dowolne, że ważne, żeby sprawdzały właśnie zarówno prędkość, jak i ping, tak? Może znajdziecie w sklepie Play bądź też App Store inne aplikacje tego typu, też jak najbardziej można je wykorzystać. Jeżeli już macie te aplikacje pobrane i zainstalowane na telefonie, udajecie się w miejsce, gdzie będziecie instalować kamerę, tak? Może przejdźmy się tam. No dobra, jeżeli jesteśmy w miejscu właśnie, gdzie zainstalowaliśmy kamerę, na początek musimy sprawdzić swoją sieć Wi-Fi. Tak, my jesteśmy połączeni z naszą siecią i teraz przystępujemy do pomiarów. Musimy w tym celu otworzyć Speed Test i startujemy. W tym momencie aplikacja wyszukuje najlepszego serwera i uwidzimy u góry w lewym stro-, po lewej stronie ping jest trzydzieści milisekund i sprawdza nam w tym momencie download. Download akurat w przypadku kamerach nie jest najważniejszy, ale też musi jakiś być, tak? I teraz upload. Upload widzimy jest w miarę przystępny i na tym uploadzie spokojnie kamera będzie działać. Czekajmy, aż do, dojdzie do końca. Dobra, jest, jest przyzwoity, tak? Po prawej stronie nie widzimy, żeby tutaj pakiety nam jakieś uciekły, jest zero procent. To jest też bardzo ważne. I teraz sprawdzamy I teraz sprawdzamy ping do bramy. E, bramę, żeby sprawdzić, no znowu wchodzimy tutaj w Wi-Fi. Tak, wchodzimy w Wi-Fi i patrzymy, brama jest sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka osiem kropka jeden. I do tej bramy musimy też puścić właśnie pinga, żeby sprawdzić, czy nie ma, e, jakichś strat, jak również, e, sprawdzić, jakie są czasy odpowiedzi właśnie do bramy, czyli do naszego routera. Otwieramy, startujemy. I teraz już na początku widzimy, że no ping do samej bramy, tak do routera jest bardzo wysoki. Stąd też, e, kamera na pewno będzie bardzo wolno działać. E, podgląd z kamery będzie bardzo wolno działać. E, będą straszne opóźnienia, lagi, ale obraz jest, tak? No dostęp, dostęp mam do tej kamery z poziomu telefonu, jak i z poziomu komputera. E, natomiast, e, no, jeżeli chcielibyście mieć lepszy podgląd, no to trzeba jednak, e, zwrócić uwagę, żeby te czasy były jak najniższe. No jak widać, tutaj mieszane są. Wszystko zależy od zakłóceń, tak? W danej sekundzie mogą być zakłócenia, w innej już nie. No i przy tych czasach, jak widzicie, u mnie, e, kamera działa. Dodatkowo, aby z-, polepszyć naszą sieć Wi-Fi, dobrze jest również zmienić kanał nadawania częstotliwości, oczywiście dla dwa cztery gigaherca, ponieważ kamery I P nie łączą się z siecią pięć gigaherca. Jak widzicie, właśnie na niektórych routerach również będziecie mieli sieć dwa cztery gigaherca i pięć gigaherca. Kamery łączy, I P łączymy z siecią dwa cztery gigaherca. Ze względu na to, że, kamerę, że częstotliwość dwa cztery jest przede wszystkim dłuższą częstotliwością, pięć gigaherca, jeżeli jesteście w tym samym pomieszczeniu, no to swoje urządzenia jak najbardziej łączcie z tą siecią. Natomiast właśnie jeżeli jesteście w drugim, y, pokoju, gdzie są już właśnie przeszkody i jakieś tam, e, straty, inne straty, no to warto z siecią dwa cztery gigaherca łączyć. I właśnie kamery wiadomo, że łączymy, e, gdzieś na dworze, tak, gdzie jest, e, oddalone są od routera, e, na jakąś odległość większą, e, no to łączymy z siecią właśnie dwa cztery gigaherca. I teraz, e, dla tej sieci właśnie dobrze jest zmienić kanały nadawania. Nie zostawiajcie na kanał automatyczny, bo często jest tak, że nie działa to za dobrze. Dlatego też warto wybrać sobie któryś z tych kanałów. Popróbować, tak? W ten sposób robicie, że zmieniacie na przykład kanał na kanał pierwszy, idziecie w miejsce, gdzie będzie kamera i robicie właśnie taki test, jak, e, wam pokazywałem, tak? Nawet ping do bramy wystarczy. Już będziecie widzieć, widzieli różnicę. Jeżeli ustawicie na kanale pierwszym, zastosujecie, pójdziecie w tamto miejsce, i puścicie taki ping do bramy i zobaczycie, że o, tutaj mam mniejsze straty, no to już jest dobrze. Zmieniacie później sobie na przykład, nie na dwójkę nie ma sensu, zmieniacie na szóstkę załóżmy, sprawdzacie to samo, na jedenastce sprawdzacie to samo i wyjdzie tak, że na przykład na kanale pierwszym mieliście naj, najlepsze pingi, czyli najmniejsze, tak, bo ping im mniejszy, tym jest lepszy, im wyżej, tym jest gorzej. I jeżeli będziecie mieli niski, niskie wartości, no to zostawiacie właśnie na tym kanale i tyle. I kamerę łączycie i macie pewność, że to będzie bardzo dobrze działać. Dobra. Jeżeli byśmy chcieli sprawdzić, jak ma naprawdę kamera I P zasięg Wi-Fi, to musielibyśmy ją przestawić w tryb hotspota i sprawdzić, jak mocny sygnał ona wysyła, tak? Na jaką odległość możemy my się przemieścić od właśnie kamery. Możemy to sprawdzić. Idziemy na, na zewnątrz. Dobra, jesteśmy na zewnątrz i teraz tak, wchodzimy w ustawienia Wi-Fi i patrzymy z W A P. To jest właśnie sieć Wi-Fi tej kamery. Łączymy się z nią. Sprawdzamy bramę. Brama mamy dwa trzy dwa dwa trzy dwa dwa trzy sto jeden, tak? dwa dwa trzy. Zachowamy, łączymy się bezpośrednio z nią w trybie access pointa i ona nie ma dostępu do internetu. I teraz otwieramy ping i ustawiamy bramę dwieście dwadzieścia trzy kropka dwieście dwadzieścia trzy kropka sto kropka jeden. Robimy start i jak widać straty są praktycznie żadne, tak? I idziemy w takim razie, oddalamy się od kamery. Patrzymy teraz. Nadal straty są żadne. Idziemy dalej. Widać już zasięg, jedna kreska spadła. Dalej jesteśmy połączeni z kamerą. I znowu wzrosła. I ponownie sprawdzamy. Zasięg jest bardzo dobry. Zobaczcie, jak daleko jesteśmy. Robię zdjęcie. Kamera jest tam. Więc idziemy dalej. O, i w tym miejscu już od razu nam spadła kreska. Robimy start.
Jesteśmy tutaj. Powiem Wam, że takiego wyniku się nie spodziewałem. No, ponad sto metrów, spokojnie. Kamera miała zasięg Wi-Fi. Dobra, połączmy ją z powrotem z naszą kamerką, z naszym routerem. I łączymy ją z naszą siecią.
Network connection successful.
No i dobra, jesteśmy z powrotem. Jak widzieliście, no najważniejszą rzeczą jest to, żeby ten sygnał Wi-Fi był naprawdę dobry, tam gdzie montujemy tą kamerę. I wartość pingu no nie przekraczała jednak e, tych sześćdziesięciu milisekund, bo jak widzieliście, e, jeżeli przekracza te sześćdziesiąt milisekund, no to już niestety e, laguje się, tak? Ten obraz e, jest dużo spowolniony, zacina nam się, no, oczywiście to chodzi o podgląd na żywo. E, natomiast e, ta kamera, czy też inne kamery nasze, zapisują obraz na karcie pamięci i ten obraz na karcie pamięci zapisuje się płynnie, tak? A tutaj Wam wrzucam obraz kamery właśnie tej, co podąża za ruchem. Możecie zobaczyć, że mimo tego, iż mam bardzo słaby zasięg na telefonie, to i tak no, z karty, jeżeli pobieramy te pliki, to one są bezstratne. I jak widać, tutaj nic nie laguje, płynny, obraz jest bardzo płynny. Dodatkowo macie właśnie przedsmak tej właśnie oto kamery, która będzie być może w kolejnych odcinkach właśnie pokażę jej funkcję, jak również jeszcze jak wygląda obraz.
E, dlatego też e, warto właśnie sprawdzić ten sygnał Wi-Fi, pójść w te miejsce, gdzie będzie kamera zainstalowana, żeby później nie było problemu, że kupicie kamerę, a zamontujecie ją właśnie gdzieś, gdzie ten sygnał jest bardzo słaby, będzie strasznie powoli to wszystko działać, nawet e, może się zdarzyć tak, że nawet nie będziecie mogli otworzyć e, obrazu z tej kamery, e, ze względu właśnie na długie czasy odpowiedzi. E, drugą wartością właśnie jest ten upload, tak, e, żeby on był przynajmniej te półtora megabita na sekundę dla jednej kamery w jakości Full H D. Bo jeżeli oczywiście ustawicie tą gorszą jakość, no to tam wystarczy tak naprawdę około pięciuset megabitów na sekundę i w tej najgorszej jakości e, też będziecie mieli obraz. No ale wiadomo, że każdy chce mieć jednak ten obraz w jak najlepszym e, podglądzie. No, ja na przykład na, mam u siebie na rejestratorze podgląd właśnie z tej kamery tutaj, jak widać. I to działa bardzo nawet płynnie, przyzwoicie, jeżeli chodzi o rejestrator. Jeżeli chodzi o podgląd na telefonie, to nie tylko kamera musi być, mieć dobry internet, ale również i na telefonie musimy mieć dobry internet, tak? Czyli tam, gdzie montujemy kamerę, to oczywiście, tak jak pokazywałem, trzeba sprawdzić ten sygnał, ale jeżeli chcemy mieć podgląd na telefonie, to również ten sygnał Wi-Fi powinien być dobry, bądź też L T E. No ale jak wiemy, L T E różnie u różnych operatorów działa.
Natomiast jakiś tam podgląd jest, tak? To nie, na telefonie nie musimy mieć jakiegoś tam płynnego podglądu. Ważne, żeby był, żebyśmy mogli zobaczyć, ewentualnie w przypadku obrotowych kamer możemy sobie poobserwować podwóreczko, tak? Możemy mieć dostęp do plików z karty i to jest dla nas najważniejsze. A jeżeli mamy rejestrator, no to tak jak u mnie, powiem szczerze, naprawdę bardzo dobrze działa przy tych pingach, co ja mam, tak? Bo te pingi nie są, że tak powiem, bardzo dobre. E, powiem szczerze, że no w niektórych e, momentach nawet przekracza sto milisekund. Stąd też są właśnie te zacięcia. E, to wszystko zależy też od pogody i od e, sieci Wi-Fi, które są w okolicy, no bo większość routerów właśnie mają kanały e, poustawiane na automatyczne. Jednego dnia ma kanał szósty, następnego dnia ma kanał jedenasty. To też wpływa na działanie mojej sieci Wi-Fi. Stąd też właśnie musimy znaleźć jakiś kompromis i ustawić taki kanał, który nie jest zakłócany. W moim przypadku akurat ja znalazłem kanał jedenasty i na jedenastym najlepiej to działa. Można oczywiście też wzmacniać ten sygnał Wi-Fi, ale to w kolejnym, myślę, odcinku nagram i pokażę właśnie, jakie narzędzia można wykorzystać do wzmacniania właśnie sygnału Wi-Fi. Z mojej strony to wszystko, mam nadzieję, że wyczerpałem temat. Jeżeli macie jakieś jeszcze pytania, to oczywiście piszcie w komentarzu. Zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia następnym razem. Cześć!